Yo, siemano, z tej strony KMPL, jak wam obiecywałem, znaczy mówiłem na poprzednim odcinku, gdy oderwaliśmy, słuchajcie, skina do Jessie, czyli Red Dragon, czerwony smok Jessie, inaczej po polsku. No to słuchajcie, w tym odcinku odbierzemy sobie handlarza Gale'a. No słuchajcie, ja się mega bardzo cieszę, mam nawet mega boxa, 500 nawet punktów mocy. No to ja się mega bardzo cieszę, słuchajcie widzowie. Zagramy sobie może jedną rundeczkę nową postacią, czyli Max. Jak ja się cieszę. I słuchajcie, odblokujemy tego akurat skina. Ej, ty, ten tik tam strzeli gola. Wiedziałem, że strzeli. Aha, bo my nie gramy razem, okej. <laughs> No nie, zabili mnie. Co? Jak oni nas tak pojechali? Muszę szybko wziąć tą piłkę, bo jestem jedyną osobą. Ej, a kim grasz? Nie. Ale za to gram z Tikiem. Błagam, wybij to. No nie. Aha. A ja też mam przeciwko Tika. No nie. No tak, mam ze sobą też Tika. Jak tak było blisko. Co ja zrobiłem? Mogłem to od razu strzelać. A nie czekać. Ja nie wierzę, normalnie na luzie. Ej, co? Głupia. Dobra, jeszcze trickshot na koniec meczu. Pięknie. Dobra, odbieramy, słuchajcie, megaboxika. Megaboxa? Ej, odbierać megaboxa? Dobra, najpierw leci odznaka. Dobra, dajemy handlarza Gale'a. Jest! Mamy postać nową, czyli Gale'a. Dobra, handlarz Gale. Pięknie. Ale jakie ona ma fajne animacje. Ja teraz sobie przerwę odcinek i zrobię sobie screenshota. Dobra. Słuchajcie, odebrałem go. I mamy skin do Gale'a. Jest! Jaki piękny. Ej, zaproszę cię do drużyny. Okej? Dobra, stary. A jeszcze wam pokażę.
Widzisz, mam handlarza Gale'a. Dobra, słuchajcie, ciągniemy, ciągniemy i skarpetki mamy Spike'a. Dobra. Ej, trzymaj za mnie kciuki, okej? Megaboxa otwieram, jestem już przed skrzynką. Trzymajcie za mnie kciuki, kliknijcie teraz łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Ja nie, słuchajcie, nie patrzę, widzowie, ja nic nie wiem. Jest coś, słuchajcie, widzowie, ja nic nie wiem. Lipa. Aha, dobra, ja daję 500 punktów mocy. Do kogo dać 500 punktów mocy? Ej, ty no. Ej, do kogo dać te 500 punktów mocy? Nie. Ej, ty czekaj. Ja muszę dać do kogoś innego. Dam na przykład... Ej, ty, daj do ośmiobitowca, żeby go ulepszyć później na 9. moc, móc go. Dobra, dam może do Ems. Bibi? Nie, nie, nie. Mam do niej mega mało punktów mocy. Stary, no nie wiem do kogo. Do Barleya? Ale wtedy stracę, wiesz ile ja wtedy punktów mocy stracę? Dam do... Czekaj. Dam może do... Kurde, no nie wiem. Zrobię wcięcie, słuchajcie, widzowie, i się namyślę. Dobra, słuchajcie, namyśliłem się i... Dajemy do ośmiobitowca. Dać? Dobra, daję. Ej, ty, mam już go wymaksowane. Mam już go wymaksowanego. Wiesz, że mam... Nie wiem, wiesz, że ja mam go już wymaksowanego. Dobra, dawaj, lecimy. Tym... Dawaj. Tikiem? Dobra. No, mi dupa.
No nie. Ej, on takimi wężami strzela. Ej, on takimi wężami strzela. Nie. Ale mam lagi straszne. Mam teraz lagi straszne przez tego skina. No. Ej, podaj mi. Szybko podaj, podaj. Samobój. Samobój to był. No Michał. Jeszcze sobie trickshotem. Wiesz, ja sobie trickshotem. Ej, patrz na animację. No wiem, ja też ją mam. Gdzie ona jest? Czekaj. Ja też, ale będę miał teraz za każde 500 tych będę dostawał ten Big Boxa. Ej ty, bo ja mam jakąś misję jeszcze nabija. Ale za 500. <laughs> No właśnie. No nie, <laughs> Mr. P. O nie. No nie. Dobra. Ja tutaj sobie...
Prawie go zabiłem. No nie. Pingwinki tam obijają.
Slow and steady wins the race.
Ej, ja teraz tym skinem no to będę grał ciągle. Fajnie, że zrobili. Ej, wiesz, że jakbyś... Ej, chyba wiesz co, jakbyśmy nie odblokowali chyba tego teraz, co nie, w tym karnecie, to chyba by były jeszcze w drugim, albo wiesz co by było? Albo byśmy musieli go kupić za 80 gemów. Trzeba będzie go wtedy... Za 3... To będzie jeszcze ich więcej, ale tylko do tego, tak? No wiem, a ja to wiesz co, ja tak szybko zrobiłem w ogóle ten karnet. No nie, co? A, co tam na spacerek? Za 30 dalej? I pewnie będzie też do niej skin. O matko, wal w tego, wal w niego albo jakąś broń. Dobrze.
I'm a coming, I'm a coming.
No nie. <laughs> Dobra. Dobra, słuchajcie, widzowie, to by było na tyle, słuchajcie, w tym odcineczku. Fajne ma animacje, jak widzicie, tutaj trzyma miecz i mapę. Fajnie, ma gwizdek nawet. Nie, to nie gwizdek, to jest lampa Gina. A latający dywan nawet, co to jest? Tutaj on ma chyba te pociski Sandy. Ej, on ma chyba pociski Sandy. Ej, słuchajcie, on ma chyba pociski, to są Sandy. Czekajcie, zobaczmy sobie na Sandy.
Nap time.
Tak, to są Sandy. Podobne. Dobra, ja się będę już z wami żegnał. No to siema.